Jest w tobie cisza, którą wszyscy wokół czują, ale udają, że jej nie zauważają. To jest specyficzny rodzaj ciszy. To nie jest spokój, to nie jest wyciszenie. To jest ta pauza przed pytaniem, którego nigdy nie zadajesz na głos. A co jeśli zostanę zupełnie sam? A co jeśli nikogo to nie obchodzi? A co jeśli zniknę, a świat będzie kręcił się dalej, jakbym nigdy nie istniał? Ta cisza cię przeraża, bo znasz już odpowiedź. A Eckhart Tolle spędził dziesięciolecia na badaniu właśnie tego lęku, nie po to, by go wyeliminować, lecz by przez niego przejść na drugą stronę. Ponieważ po drugiej stronie tego strachu istnieje coś, co całkowicie zmieniło trajektorię jego życia. I może zmienić też twoje. Ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego nauczono cię tak się tego bać. Kiedy byłeś dzieckiem, samotność była karą. Kara w pokoju. Zostawienie na boku na przerwie. Niewybranie do drużyny. Przekaz był jasny. Być samemu to być złym. Być samemu to ponieść porażkę, więc się nauczyłeś. Nauczyłeś się wypełniać każdą sekundę ciszy, bez końca przewijać feed, włączać telewizor nawet bez oglądania, dzwonić do kogoś, kogokolwiek, byle tylko nie słyszeć echa pustego pokoju wewnątrz siebie. Ale czy już to zauważyłeś? Im więcej wypełniasz swoje życie ludźmi, hałasem, rozproszeniem, tym bardziej czujesz się pusty. To jakby próbować ugasić pragnienie słoną wodą. Każdy łyk wzmaga tylko pragnienie. Tolle nazywa to widmowym głodem. Jesteś głodny czegoś, czego nie potrafisz nazwać, więc próbujesz to zaspokoić wszystkim, co jest w zasięgu ręki. Związkami, osiągnięciami, lajkami, walidacją, statusem. I nic, absolutnie nic nie wypełnia tej pustki. Dlaczego? Ponieważ próbujesz wypełnić pustkę większą ilością form, a pustka nie jest brakiem, który trzeba wypełnić. Jest obecnością, którą trzeba zamieszkać. To jest pierwsze odwrócenie. Nie boisz się samotności. Boisz się tego, co samotność ujawnia. Wyobraź sobie zupełnie pusty pokój z białymi ścianami i doskonałym echem. Teraz wyobraź sobie, że tym pokojem jesteś ty. Twój umysł bez myśli, twoje życie bez roli społecznej, twoja tożsamość bez etykiet. Co pozostaje? Większość ludzi wpada w panikę na samą myśl, bo kiedy usuwasz wszystko, czym myślisz, że jesteś, swoją pracę, swoje związki, swoje osiągnięcia, swoje opinie, swoje wspomnienia, swoje plany, co zostaje? Tolle odkrył odpowiedź w najgorszy możliwy sposób. W wieku 29 lat był na skraju samobójstwa. Głęboka depresja, chroniczny lęk. Pewnej nocy obudził się o 3:00 nad ranem z natrętną myślą młotkującą mu w głowie. Nie mogę już dłużej żyć sam ze sobą. I wtedy coś w nim pękło. Z rozpaczy wyłoniło się pytanie: czekaj, jeśli nie mogę już dłużej żyć sam ze sobą, to znaczy, że jest dwóch mnie? Jedno ja i jedno sam ze sobą? Którym z nich jestem?
W tej chwili coś się zawaliło. Pokój w nim stał się zupełnie pusty i po raz pierwszy w życiu poczuł obecność zamieszkanej ciszy. To nie był brak, to była bezpostaciowa pełnia. Czy miałeś kiedyś moment, w którym czas się zatrzymał? Nie dlatego, że wydarzyło się coś niezwykłego, ale dlatego, że przez sekundę zapomniałeś, kim jesteś. Zapomniałeś swojej historii, swoich problemów, swoich pragnień i była tylko sama obecność. Być może patrząc w niebo, albo słuchając muzyki, albo w trakcie ruchu fizycznego. Przez krótką chwilę pokój był pusty i zorientowałeś się, nigdy nie był pusty. Był wypełniony czymś, co nie miało nazwy. Tolle spędził miesiące w tym stanie po tej nocy. Siedział na parkowych ławkach cały dzień, po prostu istniejąc. Ludzie myśleli, że jest szalony. I być może był na tyle szalony, by przestać próbować być kimś. I to tam, w szaleństwie nie osoby, znalazł kod. Kod samotności nie dotyczy bycia samemu. Chodzi o bycie kompletnym, bez dodawania czegokolwiek. Chodzi o odkrycie, że nigdy nie byłeś oddzielony od niczego. Po prostu uwierzyłeś, że tak jest. Ale jak się tam dostaniesz? Jak przejdziesz przez grozę pustki i odkryjesz pełnię po drugiej stronie? Najpierw musisz przestać uciekać. Całe twoje życie jest skonstruowane jako wielka ucieczka. Uciekasz od nudy rozrywką. Uciekasz od lęku pracą. Uciekasz od samotności związkami. Uciekasz od ciszy ciągłym myśleniem. Ale dokąd uciekasz? Tolle zdał sobie sprawę z czegoś przerażającego. Nie uciekasz przed złymi uczuciami. Uciekasz przed samym sobą, ponieważ w pewnym momencie nauczyłeś się, że ty nie jesteś wystarczająco dobry, że musisz zostać ulepszony, poprawiony, zastąpiony lepszą wersją. Więc spędzasz całe życie na gonieniu tej lepszej wersji, nie zdając sobie sprawy, że uciekasz przed jedyną prawdziwą wersją. A samotność? Samotność to moment, w którym nie ma już dokąd uciec. To jest wtedy, gdy wszystkie drzwi się zamykają i jesteś zmuszony spojrzeć na pusty pokój wewnątrz siebie. Większość ludzi robi wszystko, by uniknąć tego momentu. Dlatego wypełniają kalendarz. Dlatego nie znoszą być 5 minut bez telefonu. Dlatego skaczą ze związku na związek, z projektu na projekt, z celu na cel. Ale czy zauważyłeś ten schemat? Bez względu na to, co osiągniesz, bez względu na to, ilu ludzi cię otacza, uczucie pustki zawsze powraca. Jak przypływ, jak echo, które nie przestaje rozbrzmiewać. A co by było, gdybym ci powiedział, że to echo jest dźwiękiem twojej własnej obecności, która próbuje zwrócić twoją uwagę? Jest praktyka, której Tolle uczy, która wydaje się zbyt prosta, by działać, ale działa, ponieważ atakuje bezpośrednio mechanizm ucieczki. Siadasz, bez muzyki, bez telefonu, bez celu i czujesz ciężar swojego ciała, teksturę powietrza wchodzącego i wychodzącego z płuc, pulsowanie serca. Czujesz, co to znaczy być żywym.
nie robiąc z tym nic. I myśli zaczynają krzyczeć. To strata czasu. Masz ważniejsze rzeczy do zrobienia. Zostajesz w tyle. Jesteś taki samotny. To nie działa. I pozwalasz myślom krzyczeć. Obserwujesz echo w pustym pokoju. I zdajesz sobie sprawę. Myśli są tylko echem. To nie jesteś ty. Ty jesteś pokojem. Jesteś przestrzenią, w której echa się pojawiają. To jest drugie odwrócenie. Nie jesteś swoimi myślami. Jesteś świadomością, która obserwuje myśli. A kiedy to sobie uświadamiasz, naprawdę uświadamiasz, a nie tylko rozumiesz intelektualnie, coś się zmienia. Strach przed samotnością zaczyna się rozpuszczać, bo zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś sam. Zawsze towarzyszyła ci jedyna obecność, która ma znaczenie, twoja własna świadomość. Ale jest jeszcze głębszy poziom. Tolle mówi o czymś, co nazywa ciałem bólu. To jest warstwa nagromadzonego cierpienia emocjonalnego, którą nosisz jak drugą skórę. To wszystkie te chwile, w których czułeś się odrzucony, opuszczony, niewidziany, niekochany. To ciało bólu śmiertelnie boi się samotności, ponieważ w samotności nie może się karmić. Potrzebuje dramy, konfliktu, toksycznych związków, sytuacji, które potwierdzają jego narrację o nie jestem wystarczająco dobry, więc utrzymuje cię w ciągłym ruchu. Przekonuje cię, że potrzebujesz więcej, więcej aprobaty, więcej walidacji, więcej dowodów na to, że zasługujesz na istnienie. I ty słuchasz. Wyginasz się w formy, które nie są twoje. Odtwarzasz wersje siebie, które, jak sądzisz, inni pokochają. Ukrywasz pusty pokój, bo obawiasz się, że jeśli ktoś tam wejdzie, zobaczy, że nie ma w tobie nic specjalnego. Ale oto prawda, której ciało bólu nie chce, żebyś odkrył. Pusty pokój nie jest pusty. Jest wypełniony jedyną rzeczą, której zawsze pragnąłeś. Pełnią. Nie pełnią posiadania, pełnią bycia. A tę pełnię można poczuć tylko w samotności, bo w samotności nie możesz udawać, nie możesz grać, nie możesz się ukryć za społecznymi maskami. Jesteś ty i zamieszkana cisza. Jesteś ty i naga prawda o tym, co to znaczy być żywym. Jest moment w podróży Tollego, który opisuje jako portal. To jest wtedy, gdy jesteś w samotności, czując cały ciężar lęku, strachu, pustki i zamiast uciekać, zanurzasz się głębiej. Wchodzisz w strach. Czujesz go całkowicie, bez oporu, bez osądu. A to, co się dzieje, jest niemożliwe do opisania słowami, ale spróbuję. Strach się rozpuszcza. Nie dlatego, że go pokonałeś, ale dlatego, że przestałeś z nim walczyć. A kiedy przestajesz walczyć, zdajesz sobie sprawę, że strach był zrobiony z oporu. Bez oporu nie ma strachu. Jest tylko odczucie. Jest tylko obecność. I wewnątrz tej obecności znajdujesz coś nieoczekiwanego. Moc. Nie moc panowania nad innymi, nie moc zdobywania rzeczy, Moc bycia całością bez potrzeby czegokolwiek zewnętrznego. Moc bycia wystarczającym. Moc czystej obecności. Tolle nazywa to mocą teraźniejszości, ale to nie jest koncepcja. To jest trzewiowe doświadczenie bycia tak całkowicie obecnym, że przeszłość i przyszłość znikają, a wraz z nimi znika całe cierpienie, które pochodzi z życia we wspomnieniach i fantazjach. W końcu jesteś tutaj, całkowicie tutaj, a tutaj nigdy nie jest puste. Ale bądźmy szczerzy, nie obudzisz się jutro i nie będziesz żył w tym stanie na stałe. Tolle potrzebował lat i nawet po dziesięcioleciach mówi, że nadal są momenty, w których umysł próbuje wciągnąć go z powrotem w dramat. Różnica polega na tym, że teraz to rozpoznaje. Widzi echa zaczynające rozbrzmiewać w pustym pokoju i uśmiecha się, bo wie, że to tylko echa. Pokój pozostaje pokojem i ty możesz zacząć rozwijać to samo rozpoznanie. Zacząć zauważać, kiedy uciekasz, kiedy wypełniasz ciszę hałasem tylko dlatego, że nie znosisz obecności pustki. Za każdym razem, gdy czujesz przymus sprawdzenia telefonu bez powodu, to jest ucieczka. Za każdym razem, gdy wchodzisz w związek tylko po to, by nie być samemu, to jest ucieczka. Za każdym razem, gdy wypełniasz kalendarz tak, że nie ma miejsca na oddech, to jest ucieczka. I za każdym razem, gdy zauważasz ucieczkę i decydujesz się zatrzymać, nawet jeśli tylko na 5 minut, przechodzisz przez portal. Wchodzisz do pustego pokoju, odkrywasz zamieszkaną ciszę. Jest zdanie Tollego, które zmieniło dla mnie wszystko. Samotność w sensie cierpienia jest tworzona przez umysł, który mówi, że potrzebujesz czegoś zewnętrznego, aby być kompletnym. Samotność w sensie solitude jest stanem bycia kompletnym bez potrzeby czegokolwiek. Rozumiesz różnicę? Samotność jest cierpieniem. To jest przekonanie, że jesteś niekompletny, oddzielony, izolowany od reszty istnienia. Samotność w sensie solitude jest wolnością. To jest percepcja, że jesteś kompletny, całościowy, połączony ze wszystkim przez samą świadomość, która ożywia wszystkie rzeczy. A droga od samotności do solitude prowadzi przez bardzo wąskie drzwi. Radykalną akceptację tego, co jest. Nie tego, co powinno być. Nie tego, co chciałbyś, żeby było. Tego, co jest. Jesteś teraz sam? Zaakceptuj to całkowicie. Poczuj, co to znaczy. Nie próbuj tego zmieniać. Nie próbuj tego wypełniać. Po prostu z tym bądź. Jesteś otoczony ludźmi, ale czujesz się samotny? Zaakceptuj to całkowicie. Poczuj samotność nawet w tłumie. Nie odrzucaj jej, nie osądzaj jej, po prostu z nią bądź. A w całkowitej akceptacji dzieje się coś cudownego. Akceptowana rzecz się transformuje. Samotność zamienia się w solitude, pustka zamienia się w pełnię, strach zamienia się w obecność, ale musisz przejść. Nie ma skrótu. Czy zauważyłeś, jak najpotężniejsi ludzie na świecie, nie w sensie pieniędzy czy sławy, ale w sensie obecności, wpływu, autentyczności, Mają coś wspólnego? Czują się komfortowo w samotności. Nie dlatego, że są aspołeczni, ale dlatego, że odkryli, że nie potrzebują nikogo, by czuć się całościowi. I właśnie dlatego, że nie potrzebują, stają się magnetyczni. Ponieważ ludzie czują, kiedy jesteś całościowy. Czują, kiedy nie próbujesz wysysać z nich energii, kiedy nie grasz o aprobatę, kiedy po prostu jesteś. I to jest ostateczna ironia. Kiedy przestajesz uciekać od samotności i odkrywasz solitude, stajesz się mniej samotny. Nie dlatego, że potrzebujesz ludzi, ale dlatego, że ludzie naturalnie grawitują w stronę autentycznej obecności. Ale to nie może być powód. Jeśli szukasz solitude, by przyciągnąć ludzi, straciłeś sedno. Solitude jest celem samym w sobie. To jest odkrycie, że masz już wszystko, czego kiedykolwiek chciałeś i zawsze miałeś. Tolle opowiada historię o żebrzącym siedzącym na skrzyni. Spędza lata na żebraniu o jałmużnę, by przeżyć. Pewnego dnia ktoś pyta, co jest w tej skrzyni, na której siedzisz. Żebrak nigdy nie zajrzał. Kiedy ją otwiera, odkrywa, że jest pełna złota. Ty jesteś żebrakiem. Skrzynia to twoja własna świadomość, a ty spędzasz całe życie na proszeniu o okruchy walidacji, miłości, sensu, nie zdając sobie sprawy, że siedzisz na nieskończonym skarbie. Samotność to moment, w którym w końcu zaglądasz do skrzyni, ale jest strach. Bo co jeśli zajrzysz i nic tam nie będzie? A co jeśli skrzynia jest pusta? Oto sekret, którego Tolle potrzebował lat, by zrozumieć. Strach przed pustą skrzynią jest ostatnią obroną ego. Ponieważ ego wie, że kiedy zajrzysz do środka i odkryjesz złoto, straci całą swoją moc. Ego żyje z braku. Z nie mam wystarczająco. Z muszę się kimś stać. Z nie jestem dobry taki, jaki jestem. A obecność, czysta świadomość, jest absolutną pełnią. To jest już jestem wszystkim. To jest nie ma się kim stawać. To jest jestem kompletny dokładnie taki, jaki jestem. Więc ego tworzy 1000 rozproszeń, byś patrzył na zewnątrz, by utrzymać twoją zależność od zewnętrznych rzeczy. Ponieważ w dniu, w którym odkryjesz, że nie potrzebujesz niczego zewnętrznego, by być kompletnym, ego przegrywa grę. I ten dzień może być dzisiaj. Zróbmy teraz coś razem. Coś, co wyda się proste, ale nie jest. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj powietrze w płucach, poczuj ciężar swojego ciała. Teraz poczuj przestrzeń wokół siebie, nie wizualnie, ale energetycznie. Przestrzeń, która cię otacza. Teraz poczuj przestrzeń wewnątrz siebie, pomiędzy myślami, pomiędzy oddechami, pomiędzy uderzeniami serca, zauważasz? Jest w tobie przestrzeń i ta przestrzeń nie jest pusta. Wibruje obecnością, świadomością, życiem. Tą przestrzenią jesteś ty. Nie ty, który masz imię, historię, problemy. Ty, który istniałeś przed tym wszystkim.
Ty, który byłeś tu, kiedy się urodziłeś i będziesz tu, kiedy umrzesz. Ten ty nigdy nie jest sam, ponieważ ten ty jest samym źródłem połączenia. Jest tym, co łączy wszystko. Tolle odkrył to w najciemniejszą noc swojego życia i od tego czasu próbował na to wskazywać na tysiąc różnych sposobów, bo nie da się tego nauczyć. Można tylko wskazać i mieć nadzieję, że spojrzysz. Ale oto sztuczka, nie możesz tego wymusić. Nie możesz spowodować, by solitude się wydarzyła, ponieważ wszelkie działanie pochodzi z umysłu, a solitude jest tym, co pozostaje, gdy umysł przestaje działać. To jak próba zaśnięcia. Im bardziej się starasz, tym bardziej nie śpisz. Sen przychodzi, gdy przestajesz próbować, gdy się poddajesz. Solitude jest tym samym. Przychodzi, gdy przestajesz próbować wypełnić pustkę, gdy przestajesz próbować stać się kimś wyjątkowym, gdy po prostu pozwalasz, by rzeczy były takie, jakie są. I tak to jest przerażające, ponieważ byłeś kondycjonowany całe życie, by wierzyć, że jesteś swoimi wysiłkami, że jesteś swoim postępem, że jesteś swoim sukcesem. Ale co, jeśli nie jesteś niczym z tego? A co, jeśli jesteś świadomością, która to wszystko obserwuje? Pustym pokojem, w którym wszystko się dzieje? Wtedy twoja wartość nie zależy od osiągnięć, twoja kompletność nie zależy od związków, twój spokój nie zależy od okoliczności. Ty jesteś spokojem, ty jesteś kompletnością, ty jesteś wartością i nikt nie może ci tego odebrać, bo to nie jest coś, co masz, to jest to, kim jesteś. Tolle spędził lata siedząc w ciszy, zanim zaczął nauczać. Ludzie pytali, co robi. Mówił, obserwuję, jak świat powstaje i znika. Co to za odpowiedź? To odpowiedź kogoś, kto odkrył, że świat ze wszystkimi swoimi dramatami, naglącymi sprawami, kryzysami, jest tylko falą w oceanie świadomości. I on nauczył się być oceanem. Ty też możesz się nauczyć, ale najpierw musisz przestać utożsamiać się z falami, przestać myśleć, że jesteś historią, którą opowiada twój umysł, przestać wierzyć, że jesteś postacią w dramacie. Nie jesteś postacią, jesteś sceną, na której dramat się rozgrywa, a scena nigdy nie jest dotknięta dramatem. Kiedy to zrozumiesz, nie intelektualnie, ale trzewiowo, samotność staje się niemożliwa, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że jesteś połączony ze wszystkim poprzez tę samą świadomość, która ożywia wszystkie rzeczy. Drzewo na zewnątrz to ty, niebo to ty, osoba obok ciebie to ty, nie w sensie, że jesteście tą samą osobą, ale w sensie, że ta sama obecność zamieszkuje wszystkie formy. I kiedy to poczujesz, nawet przez chwilę, zrozumiesz, co Tolle ma na myśli, mówiąc, że jesteś wszechświatem doświadczającym samego siebie. Ale sprowadźmy to na ziemię, do codziennego życia, bo to wszystko brzmi pięknie filozoficznie, ale jak tym żyć? Zacznij od małych rzeczy.
Zacznij od zatrzymania się na 5 minut dziennie i po prostu poczucia, co to znaczy być żywym. Bez celu, bez produktywności, tylko obecność. I zauważysz coś. Umysł będzie się opierał. Powie, że to strata czasu, stworzy naglące sprawy, wygeneruje lęk, ponieważ umysł panicznie boi się bezrobocia. A kiedy jesteś w czystej obecności, umysł jest bezrobotny, ale ty trwasz. Nie dlatego, że próbujesz coś osiągnąć, ale dlatego, że ćwiczysz nie osiąganie, ćwiczysz bycie wystarczającym. I stopniowo coś zaczyna się zmieniać. Zdajesz sobie sprawę, że nie musisz sprawdzać telefonu co 5 minut. Zdajesz sobie sprawę, że możesz być w ciszy bez dyskomfortu. Zdajesz sobie sprawę, że towarzystwo twojej własnej obecności jest bardziej satysfakcjonujące niż jakiekolwiek rozproszenie. A potem zaczynasz wybierać solitude. Nie dlatego, że uciekasz od ludzi, ale dlatego, że odkryłeś skarb, który istnieje tylko w ciszy. Rodzaj radości, który nie zależy od zewnętrznych powodów. Spokój, który nie potrzebuje usprawiedliwienia. Tolle mówi o kwantowym skoku. Momencie, w którym przestajesz żyć przez umysł i zaczynasz żyć przez obecność. To nie jest stopniowe, jest nagłe, jak przebudzenie ze snu. Jedną sekundę jesteś utożsamiony ze wszystkimi swoimi myślami, emocjami, historią. Następną sekundę zdajesz sobie sprawę, że to wszystko jest tylko treścią pojawiającą się w świadomości. A ty jesteś świadomością, a nie treścią. I wszystko się zmienia. Nie dlatego, że twoje okoliczności się zmieniły, ale dlatego, że nie jesteś już ich więźniem. Zła praca nie definiuje już, kim jesteś. Skomplikowany związek nie określa już twojej wartości. Konto bankowe nie mierzy już twojego sukcesu, ponieważ odkryłeś coś, czego nie można zabrać, nie można zdobyć, nie można stracić, obecność bycia. A ta obecność jest odczuwana jako miłość, nie miłość do czegoś. Po prostu miłość jako stan bycia. Miłość bez obiektu. A kiedy jesteś w tym stanie, nawet przez chwilę, zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś sam, ponieważ miłość jest fundamentalną naturą świadomości, a ty jesteś świadomością. Ale jest ostatni portal, ostatni strach. Strach, że jeśli zanurzysz się całkowicie w obecności, stracisz swoje życie, że staniesz się pasywny, że niczego nie osiągniesz, że staniesz się bezużyteczny. Tolle przeżył ten strach. Po transformacji spędził miesiące, nic nie robiąc. Ludzie myśleli, że oszalał. I być może oszalał. Oszalał z obecności. Ale potem coś zaczęło przez niego płynąć. Nie z umysłu, z obecności. Działania zaczęły się dziać, ale bez wysiłku, bez napięcia, bez strachu przed porażką. I zdał sobie sprawę, umysł tworzy z wysiłkiem. Obecność tworzy z płynnością.
Umysł musi planować, kontrolować, wymuszać. Obecność po prostu pozwala rzeczom się rozwijać. A to, co się rozwija, jest zawsze bardziej inteligentne, bardziej eleganckie, bardziej skuteczne niż to, co umysł mógł zaplanować. Ponieważ obecność jest połączona z inteligencją wszechświata, a umysł jest połączony tylko z przeszłością. Więc nie tracisz życia, kiedy odkrywasz obecność. Zyskujesz swoje życie po raz pierwszy. Przestajesz żyć na autopilocie i zaczynasz żyć w przepływie. Jest w tobie cisza, którą wszyscy wokół czują, ale udają, że jej nie zauważają. Pamiętasz to zdanie? Od niego zaczęliśmy. Czy teraz rozumiesz, co ono naprawdę znaczy? Ta cisza nie jest pustką. To nie jest brak. To jest najpełniejsza obecność, jaka istnieje. To jest zamieszkany pokój. To jest złoto w skrzyni. I wszyscy wokół ciebie czują, kiedy jesteś połączony z tą ciszą. Nie wiedzą, co to jest, ale czują. Czują spokój, czują kompletność, czują moc autentycznej obecności. I udają, że nie zauważają, ponieważ konfrontuje to ich uwarunkowanie, ponieważ pokazuje, że można żyć inaczej. W sposób, który nie zależy od ciągłej ucieczki, ale ty teraz wiesz. Wiesz, że samotność nie jest wrogiem. Jest nauczycielem, jest portalem, jest drogą powrotną do domu. A dom nie jest miejscem. Dom jest stanem bycia. To jest uczucie bycia kompletnym dokładnie tam, gdzie jesteś. Dokładnie taki, jaki jesteś. Bez potrzeby dodawania czegokolwiek. Bez potrzeby stawania się kimkolwiek. Po prostu bycie. A kiedy w końcu osiągniesz ten stan, nawet na krótkie chwile, zrozumiesz, co Tolle miał na myśli, pisząc: nie znajdujesz spokoju, reorganizując okoliczności swojego życia. Znajdujesz spokój, rozumiejąc, kim jesteś poza okolicznościami. Pusty pokój wewnątrz ciebie czeka. Zamieszkana cisza woła. Złoto jest w skrzyni, ale musisz przestać prosić o okruchy. Musisz przestać uciekać. Musisz usiąść na skrzyni i w końcu zajrzeć do środka. A kiedy spojrzysz, naprawdę spojrzysz z odwagą, z poddaniem, odkryjesz to, co Tolle odkrył tamtej nocy w wieku 29 lat. Nigdy nie byłeś sam. Zawsze byłeś kompletny. Zawsze byłeś czystą obecnością. Po prostu zapomniałeś. A samotność jest wszechświatem, który ci o tym przypomina. Czas sobie przypomnieć. Cisza czeka. I zawsze była pełna ciebie.